No wreszcie, możemy przejść na kolejny etap. Otwiera się nowa perspektywa. I wszystko, co nam pokazywali prorocy, jak nam objawiał Boga Stary Testament, możemy wreszcie ujrzeć na żywo, ujrzeć fizycznie. W Nowym Testamencie, w Jezusie. Witam Was w szóstym odcinku naszej serii biblijnej Jak ujrzeć Boga twarzą w twarz. Nie wiem, czy wiecie, ale już przez swoje narodzenie, ale można nawet powiedzieć przez zwiastowanie, kiedy Jezus się począł, było odrzucone albo wypełnione jedno z najważniejszych, właściwie pierwsze przykazanie Żydów. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co na niebie wysoko, ani tego, co w ziemi nisko, ani tego, co w wodach pod ziemią. Dlaczego? Bo pokazując się nam jako obraz Boga w Jezusie, On nam pozwolił na to, żebyśmy czynili takie rzeczy. Żebyśmy mogli czynić sobie obraz Jego, Jezusa. Dlatego, że w Nim widzieliśmy Boga, w Nim widzimy Boga, tak. I przed Jezusem, kiedy nikt nie mógł zobaczyć Boga, to teraz mamy z czego czynić podobieństwo. Dlatego, że my jedynie dublujemy Jego obraz. I w tym pięknym wypełnieniu przykazania jest wielka, niesamowita prawda. Prawda właśnie tego, że Bóg stał się człowiekiem, że w Jezusie jest i człowieczeństwo, i bóstwo, które są połączone w jednej osobie. I pokazuje nam to, że w Jezusie, tym, że się narodził jako Bóg, jako człowiek, On uświęcił całe nasze człowieczeństwo. Że my również możemy dostępować tego piękna, które Jezus pokazał na ziemi. My również przez Niego możemy dostępować takiej niesamowitej chwały, której dostąpił i zwykły człowiek, ale też w nim Bóg. I to, o czym mówiliśmy w poprzednich trzech filmikach, to wszystko w największym stopniu spełniło się też w Jezusie. Kiedy mówiliśmy o Mojżeszu, o tym, że on jest kapłanem, Jezus jest najwyższym kapłanem. Kiedy mówiliśmy o Dawidzie, o tym, że jest królem, Jezus jest najwyższym królem. I to, kiedy mówiliśmy o Eliaszu, który jest prorokiem, Jezus jest najwyższym prorokiem. W nim spełniają się te wszystkie najważniejsze, trzy najważniejsze funkcje narodu wybranego, które nas łączą z Bogiem. Jezus tym jest tym największym łącznikiem każdego z nas z Bogiem. Naszego człowieczeństwa, mojego człowieczeństwa z Bogiem. I to, że w Nim możemy zobaczyć tą twarz Boga, to nam pomaga wracać do raju, o czym cały czas mówimy. Pomaga nam wracać, wracać do naszego szczęścia. I wystarczy po prostu ujrzeć Jezusa, jak Z powrotem okazujemy się w raju, o czym też powiedział starzec Symeon, kiedy spotkał Jezusa, wtedy, kiedy Jezusa przy, przynieśli w momencie ofiarowania. I powiedział tak: moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Tak, Symeon, widząc niemowlę, widząc w nim Boga, zobaczył już swoje zbawienie. Już nie potrzebował nic do szczęścia. Absolutnie nic. On zobaczył Boga. W tym momencie on wrócił do raju. W tym momencie on osiągnął szczęście. W tym momencie on zobaczył Boga twarzą w twarz. W tym momencie on umarł. On umarł. On już przeszedł przez granicę raju. Tak jak mówi Stary Testament, nie? Że nikt nie może zobaczyć Boga i nie umrzeć. Tak, Symeon osiągnął nowe życie. Właśnie w tym momencie. Ujrzał zbawienie, był też gotowy podzielić się tym zbawieniem z innymi. Dlatego nam przekazał ten tekst. Cytując Izajasza, przekazał tą piękną wiadomość, że on zobaczył Boga, który już przygotowuje zbawienie dla wszystkich narodów, który już przygotowuje światło dla mnie i dla ciebie. I o tym Symeon przekazał jeszcze dwa tysiące lat temu, kiedy ujrzał w twarz Boga. Co więcej, jeszcze, jeszcze więcej nam powie e, święty Jan Chrzciciel, kiedy przy okazji chrztu on właściwie, o ile był kuzynem Jezusa, to mógł widzieć Jezusa od małego do, do dorosłego, mógł nawet z nim się wychowywać. Nie wiem, może razem chodzili na spacery, może się bawili, kiedy ich rodzina zjeżdżała się na jakieś uroczystości. I on cały czas mógł spotykać Jezusa i mieć świadomość Jego wyjątkowości. A kto wie, może nawet mieć świadomość Jego e, boskiej rzeczywistości. Ale w momencie właśnie chrztu tą świadomość, tą świadomością podzielił się z innymi. I tą świadomość jemu potwierdził albo wzmocnił Duch Boży. Bo y, prorocy zapowiadali i właściwie sam Jan miał takie specjalne proroctwo, y, że nad kim ujrzysz ducha, który będzie wstępował jako gołębica, ten jest Mesjaszem. Mesjaszem, czyli tym, który przyniesie zbawienie. I tym podzielił się z nami Jan Chrzciciel. I to przekazał wszystkim, którzy stali wokół, ale też przekazał mnie i tobie, że ten, nad którym wstępuje Duch Święty, jest Mesjaszem.
Jan nam to pokazał, że od Niego mamy się spodziewać tej największej radości. Od Niego mamy się spodziewać zbawienia. Jak możemy rozpoznać tego Mesjasza w naszym życiu teraz? A właśnie w taki sposób, że w momencie, kiedy odkrywamy sercem, że gdzieś zstępuje Duch Święty, kiedy odkrywamy tą radość w naszym sercu, kiedy odkrywamy, że nasze ciało wręcz się porusza, to w tamtym miejscu też będzie Jezus. Zauważcie, że Jan rozpoznał Jezusa nie tylko w momencie chrztu. Jeszcze kiedy był w łonie Elżbiety, już wtedy się zatrząsł w tym łonie. On rozpoznał Jezusa. A w momencie chrztu również mógł nam go przekazać jako piękną wiadomość. Jest Zbawiciel przed nami, jest baranek przed nami. I my możemy też w taki sposób odkrywać oblicze Jezusa. Oblicze Jezusa, które może być wokół nas. Jeszcze raz, tam gdzie wstępuje Duch Święty, tam konkretnie wskazuje na Jezusa. Tam zawsze konkretnie pokazuje, tutaj jest Jezus. Jego się spodziewaj. Spodziewaj się największego szczęścia. Spodziewaj się tutaj swojego zbawienia. Bo tam spotykasz Boga twarzą w twarz. Cieszę się, że mogliśmy przejść już do Nowego Testamentu, gdzie patrzymy wprost na Boga w obliczu Jezusa, kiedy możemy się ciekać spotkaniem tak bliskim, bo spotkaniem z człowiekiem. Człowiekiem, którym jesteś ty i ja, którym również jest Jezus. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy dalej odkrywali oblicze Boga i teraz już w Jezusie. Trzymajcie się, z Bogiem.